Powitać, powitać, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to jest pierwszy odcinek z gry Astroneer. Kto by się spodziewał, że będzie tutaj Astroneer na naszym kanale? Tak, wówczas tak się stało. Zaproszę was do oglądania tego ciekawego materiału. Mam nadzieję, że wam się on spodoba, będzie fajny. A więc tak, o co chodzi w tej gierce? Tak, na wstęp tylko powiem, o co chodzi. Odkrywamy kosmos, planety, zbieramy zasoby, budujemy własne bazy. Wiadomo, każdy powinien kojarzyć tą gierkę raczej. Okej, bez zbędnego przedłużania, zacznijmy naszą przygodę. Okej, rozpocznij nową grę. Lecisz, Stefan. Polecieli. Okej. Jak wylądujemy, coś powiem. A teraz będę cicho. Wylądowaliśmy, moi drodzy, w sumie powiem tak. Więc wychodzimy na powierzchnię tej planety. Światła oddali, misja nowa. Shazam, pała. Tadam! Dobra, na początku chciałem spytać się was, czy grę dobrze słychać? Jest to bardzo ważne, czy nie ma szumów oraz czy jest wszystko dobrze. Po drugie, poinformować was o długości odcinka, jaki będziemy mieli, czyli tak plus minus 20 minut. Nie dłużej, nie krócej, postaram się robić. Mam nadzieję, że to będzie dla was wystarczająco. Więc chciałem po prostu wiedzieć, czy wszystko git, czy chcecie jednak te 30 minut, czy te 20 może być. Ok, pokażę wam tutaj co, gdzie, jak. Teraz jesteśmy w ogóle w panelu nagród misji. Misję po prostu tutaj wykonujemy. To jest nasze schronienie. Lądownik, którym przylecieliśmy sobie tutaj. Wiadomo o co chodzi. Pod Q mamy nasz ekwipunek. Klikając E, kiedy mamy otwarty ekwipunek, dowiadujemy się, no, co mamy w naszej maszynce do mielenia, jak ja to nazywam. A samo E wyjmuje naszą maszyneczkę. Ta niebieska linia to jest tlen, natomiast ta żółta na plecaczku to jest nasza energia. O tlen na razie musimy się martwić, tylko co najwyżej takie inne. Dobra, bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać naszą przygodę. Będziemy w tym celu potrzebowali tutaj jakichś innych rzeczy. O! Muszla, zbadane bajty. I tak, w tej grze zbieramy bajty.
Takie punkty badań, o, tak to można nazwać. Więc są one spoczko, bo dzięki temu możemy sobie obadać inne rzeczy, klikając klawiszem, chyba jeśli się nie mylę, Q to nie, to było pod tabem, tak, pod tabem. Kiedyś już grałem w tą gierkę, ale było, minęło. Dobra, naszym podstawowym elementem będzie wybudować drukareczkę. Ale po to potrzebujemy naszej kochanej żywicy oraz materiałów, których w ogóle nie widzę, bo jesteśmy na jakimś wygwizdowie. No super, trafiło się nam, co nie? Umieść odpowiedni ten, aby tutaj otworzyć. Dobra. O, mamy złożony. Taki jakby metal powszechny, typu, nie wiem, żelazo na przykład dajmy. Ale oczywiście żelazo tutaj też występuje, tylko inaczej wygląda, jak co. Mam nadzieję, że dobrze wszystko się nagrywa. Jeszcze sprawdzę. Tak, nagrywa się wszyściuteńko. Dobra. Złożonego sobie tutaj... O nie, tlenu. A, jeśli będziecie grali pierwszy raz tą grę i będziecie słyszeć zaraz głośniejsze oddychanie waszej postaci, to oznacza, że uwaga, uwaga, tlen się wam kończy i zaraz się zaczniecie dusić z braku tlenu. Tak, to jest bardzo nieprzyjemne. Małą drukareczkę sobie wygeneruję. O, proszę. Widzicie, jak fajnie. Pyk. Przewody sobie zrobimy, aby móc eksplorować różne miejsca. Nawet dwa razy. A małą drukarkę sobie postawimy gdzieś tutaj. Okej. Jakoś się ją obracało, ale jak? Teraz nie wiem. Nie powiem wam. Za krótki kabel. Przytrzymaj. Mały kanister, światło robocze, średnia drukarka, średnia platforma, średni magazyn, siedzenia łazika, mały kanister. Średnią drukarkę potrzebować będziemy, więc więcej będzie trzeba nam tutaj materiałów. Pod T stawiamy sobie znaczniczki takie, o, łącza nasze kochane. Ale niestety, bez natleniacza nie ogarniemy tego. Nie mamy natleniacza. I to jest nasz problem. Dlatego takie coś jak to podoła nam możliwość po prostu przenoszenia się. I dostajemy też oczywiście małą drukarkę, gdzie ja strzeliłem błąd. <laughs> Niestety, ale człowiek na błędach się uczy. Dobra, przenośny natleniacz. I rozpakujmy. Pyk.
Dziękuję. Podstawy architelingu, przewody i bajty dostaniemy. Dziękuję. Chwila na oddech. Przewody są umieszczane w celu. Dobra. Mały kanister. Spoko. Fajnie, podoba mi się. O, i za pomocą małego kanistru możemy trzymać tak jakby surowce. O. Ziemię po prostu, materiały ziemne. O, i taki nam tutaj właśnie pokazuje, że uwaga, działa nam to. Takie tlen dostajemy. Dobra, potrzeba nam więcej złożonego, tak? Więc polecimy po więcej złożonego. Okej, kopiemy. Pyk, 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 pyk. Złożony. O, złożony kolejny. W starszych wersjach gry kopanie samo zżerało nam prąd, więc to było ciężkie bardzo. Nie ma więcej złożonego. Jest, schował się nam chłopaczyna. Halo, złożony więcej? O, złożone. Gdzieś tutaj jeszcze jest. O, jest. Schował się nam po prostu chłopak. Nieśmiały do świata dziennego. Organiczny tylko tutaj został. O, złożony gdzieś jest. O, idź stąd, tu, tu. Halo, panie złożony. Jesteś tu. O. Zaraz kolejny złożony. Jeszcze jeden. Chodź tutaj. W ogóle zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału oraz po prostu pisania komentarzy, co chcecie następne i jak długi ma być odcinek, bo się postaram robić takie 20-minutowe odcinki, chociaż jeśli będziecie chcieli, to mogę robić 30, jeśli się uda. Chyba się nam złożony skończył. Tak. Niedobrze. Ja potrzebuję więcej złożonego. No. Not good. Dobra. Czy złożony będzie nam tutaj pasował, chłopak? Nie. Nie pasuje. Niestety. Niestety, niestety nie pasuje. Okej, halo, jest tu więcej złożonego? Nie ma. Najgorzej. O nie. Ja tu potrzebuję złożonego. Co tu mam zrobić? Tak, wiem, tlen ucieka. Jeszcze żywica będzie nam potrzebna. Mech. Ale dobra, ogarniemy to sobie. Widzę żywicę, jej. Dobra.
O, to są fajne rzeczy. Ale lepiej je zebrać. Dostaniemy więcej bajtów, jak je zbierzemy po prostu ze sobą. Tu mamy glinę. To na razie na tym etapie jeszcze nie potrzebujemy. Widzę jakąś strukturę. Fajnie będzie się to nie udać. Tylko że potrzebujemy... Złożonego więcej. Oj. Opala. Halo, jest kto? Wow, nieźle. Póki co tam nie zejdziemy, bo jest zbyt ciemno. Jak widać, mało widać. <laughs> Dobra. O, i wychodziliśmy stąd, dobra. Zobaczmy, czy tam coś jeszcze znajdziemy. Oj, chodź tu. Okej. Chciałbym zobaczyć, co tam jest. No to jest bardzo interesujące, co tam mamy odkryte. Do odkrycia w sumie. Ślimaczki. Tutaj mamy chyba aluminium. Nie, malachit. Fajne rzeczy też. Bardzo fajne. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O ludzie, to bije! Coś tu bije nas. O matko. Ała! O nie! Śmierć! Umarliśmy, ale spokojnie, nic się nie stało. Żyjemy. Tylko musimy odnaleźć swoje itemki z powrotem. No trochę głupio, bo nie zauważyłem. Za bardzo się zapatrzyłem. Pierwszy odcinek i pierwsza śmierć. O nie. Najgorzej chyba. Żeby na pierwszym odcinku pierwszą śmierć już mieć. No nie wierzę. Pieseł, pieseł, pieseł. To jest ta... Tak, to to. Ała, jeszcze to mnie tutaj bije. Jakie bronione miejsce, ludzie. Tak, wiem. Pyk, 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 pyk. U, nieśpieszna... Ała! No patrz, jak nas nie lubią, nie da się podejść, zaraz znowu padniemy. A nie chcę umierać ponownie. No dawaj, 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 ładujemy. Lecimy, zobaczyć, czy coś jest. Tam widzę coś odległego. W zakątku.
O, to co to? Gruzy, a. Myślałem, że coś fajnego. Szkoda. O, jest żywica kolejna, fajnie. Dobra, trzeba wrócić, bo nie ma tlenu. Nie ma tlenu. Ale jest złożony, widzę. Dobra, fajnie, fajnie. Biegnij, Stefan, biegnij. Szybciutko. Chudzielcu. Och, na start, na start. Ledwo, bo ledwo dotarliśmy tu. Pyk. Dobra. Dzień dobry, panie złożony. Czy chciałby pan zawitać do mnie? Do ekwipuneczku. Dziękujemy. I mamy kolejnego questa z głowy. Jej. Teraz wracamy. O. Ładną planetkę widać. Dobra. Per, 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 per. Przepraszam, że tak długo nie było też odcinków, bo no, regularność, możliwość czasu jest ograniczona tak czy siak. Ale ważne, żeby coś chociaż było na tym kanale, sobie mogło siedzieć, żebyście mieli co oglądać. A im więcej was będzie, tym częściej będą się pojawiać odcinki prawdopodobnie. Bajty. Przedmiot potrzebny nam tutaj jest średni magazyn. Zbierz żywicę. A dostaniemy średni magazyn, średnia platforma i natleniacz kolejny. O, fajnie będzie. Bardzo fajnie. Średnią platformę byłoby spoczko dostać. Wirówka ziemna, wirówka ziemna. O, doposażenie. Moc wzmocnienia. Świat w oddali. Dobra. Tab. Czy mamy jakieś... Pakownik, równanie bloku. Przewody. Mały mod wzmocnienia, mod szeroki, mod wąski, blokada, mod wyrównania osiowego. Formację krzywizny planety podłącz do terraformera, aby aktywować. Świder można będzie, może. O, to są bardzo ważne rzeczy. Mały słoneczny, mała turbina wiatrowa. Bardzo są potrzebne te rzeczy dla nas. Mod wąski, mod wyrównania osiowego się nam przyda. Dobra. Tutaj sobie to zostawię, to tutaj zostawię. Organiczny też. Okej, okej, okej i okej. Dobra. Lecimy po żywicę, która w sumie jest łatwa do złapania. Pyk, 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 pyk.
Okej, trzeba uważać na te roślinki, bo nas chyba bardzo nie lubią, tak. Bardzo, bardzo. Aż nadto nas nie lubią. Żywica była tu. Zagadałem się jeszcze. Co ze mnie za fajtłapa. Dobra. Pyk. Chodź. No jeszcze nam nie złapało. Nie wierzę. Okej. Dzień dobry. Żywica. Chcesz ze mną współpracować, czy nie? Muszę cię niestety wykopać. Żywica jest bardzo fajnym materiałem. Przyjemnym, przytulnym. I bardzo potrzebnym. Organiczny. O, jest. Żywica ogarnięta. Lecimy kolejne nagrody odebrać. I przy okazji pach, pach, pach. Pozbierać sobie to. Okej. Pa, pa, pam, pa, pam. W ogóle grafika tej gry jest bardzo fajna. Bardzo, bardzo ładnie wygląda ta grafika. Surowce. Pyk. Dziękuję. Drukowanie. Duża platforma. O! Duża platforma, schematyczny. Przedmiot. Fajnie. Drukarek używa się. Wydrukuj średnią drukarkę, włóż średnią drukarkę na platformę. Średnia platforma taka sobie jest, ta A, ale średni magazyn jest bardzo spoczko. Wypakujemy je niestety, bo trzeba. Jak już dostaliśmy, to nie ma co narzekać. Jak się tutaj to obracało? O, Z i V. Wróć, C i V. Pyk. Pyk, pyk. Ok. Tak, aby wam tutaj też było. Pyk. O, tak to ogarnę tutaj. No nie wierzę. O. Okej, fajnie. Jest, jest. Magazynek sobie tutaj dam. Rozwiniemy go. Żywicę sobie tutaj powrzucamy może. Organicznych też trochę. Punkty badań. Pyk i pyk. Dobra, drukarka duża, tak? Pyk. Średnia drukareczka. Lecimy.
Okej, wdrukuje nam się drukareczka, to będziemy patrzyli dalej, co nam potrzebne. Włóż na platformę, okej. Pyk. I kolejne mamy zadanko zrobione. Jej. I dostajemy kolejne. Fajne rzeczy, typu platforma B bardzo często będzie używana przez nas. Ta platforma, ze względu na to, że jest po prostu większą platformą. Okej, tutaj platformę to ja bym chciał sobie tutaj dał. Pyk. Platformę, tak. Na początku tej bazy jednak chyba tutaj dam, ze względu na to, że no nie mamy zbytnio opcji innych. Okej. O. I fajnie połączone. Okidoki. Teraz potrzebujemy czego dokładnie? Dalej. Gorąco jak w piecu, doposażenie, poważne problemy i w imię nauki. Gorąco jak w piecu. Odblokuj i wydrukuj piec do wytopu. Rafinerujemy aluminium z laserytu. To będzie zadanie na kolejny odcinek. Doposażenie, poważne problemy. Wydrukuj i podłącz mały generator do sieci energetycznej. Wydrukuj i użyj kombinaty badawcze. Dobra. Okej, a więc potrzebujemy w takim razie generator mały. Natleniacz, średnia platforma. A, w naszym ekwipunku. Filtry, mały kanister, mały generator. On jest bardzo przydatny, bo z organicznego daje nam prąd. Go podłączymy sobie tutaj z tyłu. A muzyka tej gry jest cudowna. Ok. Poważne problemy zostały ogarnięte. Jup, mamy to. Dostaliśmy baterię. Mała bateria, bardzo, bardzo fajna rzecz. Magazynuje nam prąd po prostu w bazie. Okej. Zbliżamy się do końca odcineczku. Nie fajnie, szkoda troszeczkę. Dobra, co tu mamy? Duża drukarka, komora badawcza, platforma, duża platforma A, B. Jeszcze sobie platformę B jedną zastosujemy. Się nam przyda na pewno. Albo anulujmy w sumie. Komora badawcza, żywica złożone. Żywica złożone. I będziemy zaraz kończyć odcinek. Ok.
Pyk. Niech się robi nam tutaj. O, i jak widzicie, ucieka nam prąd, czyli nadmiar energetyki został wzięty. A teraz prąd wraca. Bo mamy włączony generator. Możemy go wyłączać, włączać. Jest to fajna rzecz, że nie będzie ciągle nam tego przepalał organicznego, lecz powolutku po swojemu będzie to ogarniać. O, jak brakuje prądu, to dorzucimy, żeby jednak było można to po prostu ogarnąć. Okej, pania. Szybciej pan, bo nam tutaj odcinek ucieka zaraz. O, noc się robi akurat. Zachód słońca. Dobra. Okej, to weźmiemy sobie. Żywicę tutaj i to tutaj. Fajnie. Dziękuję. Pyk. No i moi mili, widzimy się w następnym odcineczku. Przy zachodzie słońca już, które zaszło, niestety. Zapraszam was do następnego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie ten odcineczek, jeśli chcecie, jeśli nie, to nie zmuszam. Życzę wam miłego, dobrego, spokojnego dnia oraz trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, do następnego. Pa!